Mikołaj ponownie, jak co roku, odwiedza dzieci, wszystkie dzieci. Zaczynamy od jakiego miejsca dokładnie?
Zaczynamy od Domu nad Potokiem w Tarnowie.
To już właśnie, tak jak wspomniałam, nie pierwszy raz. Co możecie powiedzieć o samej akcji? Od jak dawna trwa?
Akcja trwa 8 lat, trzeci rok jesteśmy w ośrodku.
Jakie to zawsze emocje dla Was?
No zawsze są to pozytywne emocje, zawsze jest dużo radości, dużo szczęścia, że kolejny rok się udało i że kolejny raz możemy obdarować dzieciaki prezentami.
To przypomnijmy widzom, na czym polega ta akcja.
Akcja polega na tym, wystawiamy, dzieci piszą listy, wystawiamy je na naszej stronie Obudź sobie Mikołaja.
Tam można wybrać list i temu dziecku, którego list zabraliśmy, robimy paczkę. Tą paczkę wysyłamy do nas. My te paczki rozdzielamy na ośrodki i w wybranym czasie zawozimy je do ośrodków razem ze Świętym Mikołajem.
Jak dużo ośrodków zostało objęte tą akcją?
W tym roku mamy 4 ośrodki.
To jest Dom nad Potokiem, Dom Dziecka Pełna Chata, Dom Dziecka Promyk i przedszkole dla dzieci ze specjalnymi potrzebami Mały Książę.
To już nie pierwszy raz, kiedy Mikołaj odwiedza także to miejsce, tak?
Tak, i to już po raz trzeci. Mamy okazję witać tutaj takiego znakomitego gościa. Oczywiście jak co roku obdarzą nasze dziewczęta prezentami. Widać uśmiechy na twarzach i wśród dziewcząt i wychowawców, którzy cieszą się radością naszych podopiecznych.
Dziewczyny czekają na te prezenty, na Mikołaja z niecierpliwością chyba cały rok.
Oczywiście już w październiku zaczęło się pisanie listów, ozdabianie ich, żeby były jak najpiękniejsze, przemyślane. Także to jest długi proces i bardzo wyczekiwany już cały rok.
Jakie marzenia mają właśnie te dziewczyny? Największe ich marzenie.
Powiem tak, marzenia, które są niezawarte w listach do Mikołaja, to jest przede wszystkim miłość. Tego, czego naszym podopiecznym brakuje najwięcej, czego im po prostu brakowało zawsze. I tak jak powiedziałam wcześniej, miłość, otwarte ramiona, które na nie mogą czekać i osoby, na które mogą po prostu liczyć, chcą mieć poczucie, że są dla kogoś ważne. Dla nich to jest najważniejsze. A sprawy materialne, myślę, że to schodzą u nich na drugi plan. Bardzo się cieszą, jak dostaną coś nowego, bo nigdy tego nie miały, ale jednak myślę, że takie poczucie takie psychiczne potrzeby są dla nich dużo ważniejsze niż takie materialne i takie no, finansowe sprawy.
Przede wszystkim odbywają się tutaj zajęcia socjoterapii, socjalizacji. Staramy się nakierować je, pokazać im właściwy tor. Nie miał kto im tego pokazać we wcześniejszym jakby życiu, w domu, czy tam w pieczy zastępczej, bo dziewczęta pochodzą z różnych środowisk. No i staramy się właśnie im pokazać, jak życie może wyglądać radośnie, pełne miłości, tak jak właśnie tutaj pokazały nam na tym przedstawieniu spektaklu. No i na tym nasze zadanie się kończy.
Czy dokładnie to, czego sobie życzyłaś, właśnie dostałaś od świętego Mikołaja?
Tak, wszystko, co sobie życzyłam, czyli tą prostownicę 5 w jednym i to wszystko, co chciałam, to dostałam.
Czy to znaczy, że planujesz w przyszłości zostać może fryzjerką, skoro właśnie takie prezenty trafiły ci się?
Jak tu trafiłam, to bardzo mi się spodobało, jak dziewczyny robią te fryzury i tak dalej i to mnie tak nakłonęło na te wszystkie prezenty.
Czyli to właśnie pisałaś z taką prośbą do Mikołaja.
Tak, z taką prośbą.
Jesteś zadowolona?
Bardzo.
Powiedz nam, jak podobają ci się prezenty? Czy Mikołaj właśnie spełni twoje oczekiwania?
Tak, spełnił.
Z czego jesteś najbardziej zadowolona?
Z łańcuszka.
Wszystko, co było w liście z prośbą, znalazło się w twojej paczce?
Tak.
Emilia, widzę, że spora paczka tutaj jest z prezentami od świętego Mikołaja. No, zaprezentuj, co ten Mikołaj ci przyniósł.
Dobra. Kapcie z reniferka.
Marzyłaś o takich?
Tak, są bardzo ładne i urocze.
I chyba ciepłe.
Tak, i są ciepłe.
Dobra, co tam mamy jeszcze?
Plecak z Vansa w kratkę. Też marzyłam o nim. Bardzo się cieszę. O, dresy z Sinsaya. Marzyłam o z Nike, ale dostałam z Sinsaya. I jest okej. Dobra.
To idziemy dalej. Chyba jakaś bluza teraz, tak?
No, bluza. Zwykła biała, taka zakładana. No, zwykła biała zakładana bluza.
Praktyczna, na pewno ci się przyda, nie?
No, przyda się. Dostałam tutaj te rzeczy, kosmetyki różne. O kurde. Tonik, żel do twarzy do mycia i jakiś krem antybakteryjny. No, też się przyda. Szczoteczkę do brwi.
Też znalazło się na liście życzeń do Mikołaja?
Tak. Skarpetki. Tusz do rzęs.
No słodycze. O kurde. Carmex do ust. Słodycze, gdzieś tu jeszcze było mydełko, ale nie wiem, gdzie jest.
Dostałam uroczego misia, o którego prosiłam w liście.
O! Już go gdzieś widzieliśmy.
No, Magda, z tego co wiem, ma na imię.
Koleżanka też takiego dostała. To chyba... Może miałyście wspólnego Mikołaja.
Możliwe. Ogólnie dostałam też paletkę z cieniami Foxy Eyes.
<laughs> Lubisz się malować?
Tak, bardzo. To jest moje hobby i staram się rozwijać swoją kreatywność poprzez makijaże.
Mhm.
I w sumie cieszę się, że tutaj jest dużo błysków, bo akurat cienie błyszczące to jest coś, co lubię wykorzystywać na co dzień.
A za niedługo Sylwester, więc myślę, że się przyda też, tak?
To też tak. Ogólnie tradycyjnie tusz do rzęs, który też się znalazł na mojej liście.
Mhm.
Dużo kosmetyków pielęgnujących typu tonik, mgiełka do twarzy i ciała, pasta w czarne kropki. To jest pianka antybakteryjna, też fajnie. Przydatna strasznie przy mojej cerze. I szampon i odżywka do włosów.
Mhm. Czyli cały zestaw pielęgnacji ciała, tak?
Tak. Słodycze oraz jeszcze pudełeczko, którego nie otwierałam.
O, to zobaczymy, co tu jest. O, proszę.
Kolczyki. To takie nietypowe kolczyki, wyróżniające się z tłumu. Podobają mi się strasznie.
Czyli takie są w twoim stylu.
Tak, ja bardzo lubię się wyróżniać z tłumu poprzez wygląd, ubiór. Też czasami poprzez właśnie makijaże. I tak.
No i też ten błysk, o którym mówiłaś. Akurat te kolczyki się bardzo błyszczą, więc idealnie będą pasować pewnie.
No. No, jestem bardzo zadowolona z tego, co dostałam. I mam nadzieję, że po prostu osoba, która sprawiła ten prezent, jest też zadowolona z tego, że mogła pomóc w jakiś sposób. Dziękuję bardzo za sporządzony prezent, bardzo przydatny i na pewno będę używać.
Dostałam misia.
To jest jakiś aniołek, tak?
Tak. Chciałam misia. Dostałam piankę do twarzy, tonik i krem do twarzy. Dostałam kredki.
Cienkopisy, zestaw geometryczny, długopisy kolorowe, ołówki i słodycze.
Po tych prezentach próbuję tak zgadnąć o twoje zainteresowania i chyba tutaj coś w kierunku sztuki, tak?
No, lubię rysować.